Skąd wy w ogóle jesteście, że tak spytam?
Sanford.
Sanford? Ponoć nieźle się tam dzieje ostatnio.
Jak to dzieje?
A co, nic nie słyszeliście?
Nie było nas trochę.
Właśnie, nie za bardzo jesteśmy w temacie.
No ja też konkretów nie znam. Ponoć zaginął tam ktoś ostatnio i w mieście jest niezła panika.
A tym zaginionym jest...
Tego akurat nie wiem, no ale skoro całe Sanford huczy z powodu jednego gościa, to pewnie ktoś ważny. <laughs> Może jakiś strażnik.
Nawet tak nie mów, stary. Nawet dla żartów.
Dobra, dobra, bez urazy.
Dwight, ciekawi mnie jedna rzecz. Skąd taki samotnik jak ty ma takie informacje?
Powodzenia, mistrzu.
Wyssany szpik kostny. Trupojady, ale to nie było bezpośrednią przyczyną zgonu. Ten ma głęboką ranę na plecach. Wykrwawił się. Wszędzie widać ślady walki, to drwale i... Hmm, coś dużego. Ha, dziwne. Wyjedzona wątroba. Rozerwany. Hmm, ostrzył pazury. Był zły. A co to? Kupka sierści? Eee, wali jak stare krasnoludzkie onuce. To prawdopodobnie wilkołak.
Przyjacielu, zostanę u ciebie na noc. Dla mnie ludzie nie byli tutaj tacy uprzejmi. Mi domu nie podarowali. Cóż za niesprawiedliwość.
Cholera, naprawdę przykre. Zostań tu sobie ile chcesz. W każdym razie muszę iść spać. Wypiłem stanowczo za dużo. Ale było warto.
Ta, dobranoc.
Aaaa!
Sam wiesz, że nic z tego nie będziesz mieć. Sam wiesz, że tylko stracisz czas. A jednak nadal tutaj jesteś. <laughs> Za to trzeba ci pogratulować. <laughs> Hmm. Na twoim miejscu już dawno bym się poddał. Hm. Tak jak on. <laughs> A teraz na co czekasz? Ruszaj. <laughs>
Stać, kim jesteś i skąd przychodzisz?
Przychodzę tutaj z okolic mieściny na północ stąd zwanej Rocheto. Nazywam się Amadeusz.
W jakiej sprawie tu przychodzisz? Festiwal piwa w tym roku jest odwołany.
Wiem o tym, przychodzę tu w poszukiwaniu tymczasowego zatrudnienia.
W takim razie powinieneś porozmawiać z ludźmi w porcie, tam zawsze przyda się dodatkowa para rąk. To wszystko, możesz przejść.
Wow, takiego widoku zdecydowanie się nie uświadczy na mojej farmie lub w Rocheto.
Hej ty.
Mówisz do mnie?
Owszem, czy ja dobrze słyszałem, Rocheto?
Tak, pochodzę z okolic tamtej mieściny.
Ho, raz na jakiś czas przyjeżdżam w tamte okolice w sprawie interesów.
To nie był koszmar.
Dzień dobry, Ignacy. Wiesz, kto...
Tato! Za kilka godzin przypłyną tu piraci i wszyscy zginiemy. Musimy pakować się i uciekać.
Co? Piraci? Nie wygaduj głupot. Ostatnim razem jak tu piraci przypłynęli, to ciebie jeszcze w planach nie było.
A, a, ale...
Żadnych ale. Pewnie znowu żeś się ze Zdziśkiem napalił bagiennego ziela wczoraj i pleciesz trzy po trzy. A teraz jedz śniadanie i na pole. Pi, piraci.
Hej, ludzie! Za kilka godzin będą tu piraci! Przygotujcie się do obrony albo uciekajcie!
Poza tym to tylko człowiek, jak my. Potrzebuje pić, jeść i srać. Możemy go powstrzymać. I będę tym, który go zabije. Chyba zabiłem waszego szeryfa. Czy ktoś się zgłasza, żeby przejąć jego stanowisko? W porządku. W takim razie od teraz to moja rola. Ogłaszam się nowym... O, o, dziękuję. Ogłaszam się nowym szeryfem.
Jak dobrze wiecie, w porcie doszło do morderstwa. Badamy sprawę, ale żeby przyspieszyć postępowanie, zarządziłem przeszukanie całego miasta. Wybrałem was jako grupę pod moim nadzorem do przeszukania portu. Macie sprawdzić każdy kąt i każdą zafajdaną dziurę w tym bordelu. Mam nadzieję, że wyraziłem się jasno.
The freight is sitting heavy on my shoulders. The rain is coming down, it's getting colder. Feels like I'm gonna run out of time. I never thought that I would be the soldier. Can I keep it all together, my composure? 'Cause I got another mountain to climb. And I feel the darkness right now, yeah. But I really want this somehow, yeah. If I jump, it's more than a vow. 'Cause this ain't over now. This ain't over now. Sometimes it feels like I'm living.
Демон давать согласие прийти в наш мир. Тогда братья построили для него храм под землей.
Pamiętaj, Władimirze, największe zło drzemie w człowieku, który nosi na duszy rany przeszłości.
Nie.
Coś podać?
Nie, szukamy pewnej osoby. Nazywa się Benjamin McLean.
Ja pierwsze słyszę, nie znam nikogo takiego.
Daj spokój. Karczmarze zawsze wiedzą więcej, niż powinni.
Niestety, rozmawiacie ze złą osobą. Nie znam nikogo takiego.
Ech, Nikolas?
Nie waż się ruszyć! Gadaj, co o nim wiesz. Liczę do trzech. Raz, dwa, trzy.
Bart! To Bart! Go szukacie.
Ja... Nie... E... A, pieprzyć to.
Ребят.
Харпер, проснись!
А? В чем дело?
Жот исчез!
Что?
Ну и куда этот слуга Инноса мог деться?
Нужно найти его!
Подожди, Харпер. Предлагаю посидеть здесь полчаса. Если он не придет, будем искать.
Зохан прав. Давай подождем. Может, он решил отлить и постеснялся нас.
Парни, скорее сюда! Я нашел его!
Мы здесь не одни.
Неужели за нами кто-то следил с самого Хориниса? Тогда почему нас не убили?
Cześć! Miło cię poznać! Jestem Satyros, uczeń Watrasa, przyszły kapłan Adanosa i pozytywnie zakręcony, pełen dobroci w sercu gej. Widzę, że jesteś onieśmielony przez moje piękno. Nie jesteś pierwszym, który milczy po moim przywitaniu. Ale nie jestem tu, by podrywać. Widzę, że idziesz w kierunku Górniczej Doliny i wyczuwam, że jesteś bardzo silnym magiem. Nie mogę się doczekać naszego pojedynku.